Siemaneczko, nananeczko. Dzisiaj testuję ten. No. Próbuję dojść do siódmego ataku w Triple the Threat. A przypomniałem sobie to, że miałem dzisiaj kolejny filmik po tym, że przed chwilą tam doszłem. Wow, co to było? Muszę ja grać piosenkę, bo oglądałem poprzedni filmik i słyszałem, że w ogóle ich nie słychać, więc ja będę grał. Albo nie, w ogóle nie będę grał. Jak ja wtedy tam doszłem? Dobra, zginąłem już. Jeśli to oglądasz Foxiasty Official 17, to pozdrawiam. Zobaczcie mój rekord. Zwiększył się, bo tam doszłem. No, dobra. Ja się wyciszę i będę grał bez mikrofonu.
Kurde.
Przyszedł Jasio do domu. Mu tata do niego mówi: mam wykrywacz kłamstw, więc nie kłam. Bo i tak się dowiem, czy kłamiesz. Jaką dostałeś ocenę za zachowanie? Jasio mówi: piątkę dostałem. Bip, bip. No dobra, dostałem tróję. Bip, bip. No dobra, dostałem jedynkę. Tata mówi: synu, jaki ja byłem mały, to miałem same dobre oceny. Bip, bip. Czy ty, tato, kłamiesz? Jasiu, nie krzycz na ojca. Bip, bip. Aha. Poprawka. Jasiu, nie krzycz na swojego ojca. Bip, bip. <gasps> Wszyscy tak zrobili. Dobra, uspokój się, tamborek.
Dobrze, że za 3 minuty koniec. Mniej więcej 3 minuty. Może i krócej, nie wiem. Ale mnie dziabnęła nożem.
Dobra, pa, koniec odcinka, pa!